Witajcie moi drodzy, przedstawię Wam dzisiaj tą oto ciekawą latarkę, czyli Sofirna S C trzydzieści jeden Pro. Jest to latarka, której cena waha się w okolicach stu złotych. Latarkę możemy zamówić z portalu AliExpress. Też na pewno na Allegro występują różne oferty, ale nie będzie to na pewno opłacalne, gdyż ktoś będzie chciał na tym zarobić, więc najlepszą opcją jest zamówienie w własnym zakresie z AliExpress takiej latarki. No i wtedy poczekamy powiedzmy te dwa tygodnie i latarka powinna być już u nas w domu. Także można powiedzieć, że ta latarka będzie budżetowa, ale nie można powiedzieć, że ona będzie pod jakimś względem gorsza w stosunku do latarek droższych. Myślę, że na początku Wam zaprezentuję po prostu tą latarkę, a później powiem Wam, co ta latarka oferuje. Tak wykonana jest latarka. Jest to naprawdę świetny materiał. Czuć, że to nie jest jakiś chiński tani badziew, tylko kawał solidnej latarki. Tutaj mamy taką chropowatą strukturę, która wpływa na pewny chwyt tej latarki. Do tego mamy tutaj klipsa, dzięki któremu możemy ją na przykład przyczepić sobie do plecaka, do spodni, gdziekolwiek, nawet do transportu. Tutaj mamy wejście na U S B typu C. Do opakowania latarki oczywiście jest dołączony kabelek, dzięki czemu możemy ją podładować sobie na przykład z powerbanka lub też po prostu podładować ją sobie przez komputer. Ale to jest oczywiście opcja, można powiedzieć, dodatkowa, gdyż ta latarka ma wymienne, wymienne ogniwo osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Taka jedna sztuka wchodzi. Także jeśli wybieramy się na jakąś dalszą wycieczkę, bierzemy po prostu sobie zapasowe akumulatorki. Myślę, że dwie sztuki będą wystarczające na jakąś wielogodzinną wędrówkę. Ja sobie zawsze wożę takie opakowanie. Zamówiłem to wszystko z AliExpress. Dwie sztuki. Myślę, że to jest aż nadto, ale zawsze warto mieć dodatkowe źródło zasilania. No ale dobra, bo nie pokazałem jeszcze Wam całej latarki. Tutaj ma ona takie wejście na smycz. Możemy ją sobie po prostu wygodnie nosić. Ona też jest dołączona do opakowania. Latarka posiada również podświetlany przycisk. Jest to świetna opcja, szczególnie wieczorem, gdy na przykład się obudzimy i nie możemy znaleźć takiej latarki. Wtedy jest to naprawdę zbawienne rozwiązanie, a bierze bardzo mało prądu. Są to jakieś znikome ilości.
No i pokażę Wam od razu najważniejszą rzecz, czyli świetną diodę S S T czterdzieści, która znajduje się w tym modelu. Jest to niby jedna z lepszych diod na rynku, ale o tym się przekonałem po prostu testując tą latarkę. Latarka jest w barwie pięć tysięcy kelwinów. Jest to idealna barwa, nie jest jeszcze taka żółta, nie jest też niebieska. Jest bardzo zbliżona do światła dziennego. A moc tej latarki w maksymalnym trybie to aż dwa tysiące lumenów, czyli bardzo dużo jak na takie maleństwo. No ale dobra, przejdźmy już do konkretów. Dlaczego ta latarka jest najciekawszym wyborem do kwoty stu złotych? Pierwsza kwestia, czyli gabaryty. Ta latarka jest idealna do trzymania jedną ręką, jest naprawdę kompaktowa, świetnie się ją użytkuje. Schowanie jej do kieszeni spodni nie stanowi żadnego problemu. Możemy schować ją też do plecaka i nie będzie ona nam ciążyła, bo jest naprawdę latarką dosyć lekką. No i rzecz, która ma dla mnie duże znaczenie, czyli możliwość zamontowania jej na kierownicy rowera. Dzięki temu, że ta latarka jest po prostu lekka i na wybojach na przykład nie rozwali nam uchwytu, bo miałem już takie sytuacje, że wziąłem na przykład latarkę, która była ciężka i po prostu na wybojach rozwaliła mi ona uchwyt, latarka spadła razem z uchwytem na ziemię, no i było już po imprezie. A ta latarka jest naprawdę lekka, także gdy jeżdżę po lesie, po wybojach, po dziurach, nie przeszkadza ona w żadnym wypadku. Nada się praktycznie do każdego jakiegoś uniwersalnego uchwytu, dostępnego czy to na AliExpress, czy na Allegro. Jakieś groszowe sprawy do dziesięciu złotych. No i ta latarka naprawdę się trzyma i sprawdza się w swojej roli. A co do codziennego użytku, najczęściej gdy na przykład idę na strych, idę do piwnicy, muszę coś załatwić, mimo tego, że mam wiele latarek, zawsze wybieram tą latarkę, z tego względu, że jest po prostu najwygodniejsza, najlżejsza. Także będzie świetnym wyborem dla ludzi, którzy lubią minimalizm i oczekują dużej mocy od latarki. Jeśli mówimy o mocy, to tutaj od razu przychodzi druga cecha tej latarki, czyli po prostu to, jak ona wydajnie świeci. Strumień światła jest bardzo szeroki, nie ma te światło poświaty, po prostu te światło jest idealnie rozłożone. Jeśli na przykład przyświecimy sobie na obiekt, przyświecimy sobie na drogę, naprawdę przyjemnie się idzie i ta latarka też świeci dosyć daleko. Także jest to takie, mm, myślę, że idealne rozwiązanie, jeśli chodzi o odległość i o szerokość. Jest to taka bardzo uniwersalna latarka. Trzecią rzeczą, o której w sumie już wspominałem na początku, czyli jakość wykonania. Jest ona na naprawdę wysokim poziomie. Zresztą myślę, że to widać.
Nie powinna ustępować latarkom droższym, typu chociażby Olight. Tutaj wszystko jest takie, jak być powinno. Nic nie trzeszczy, nic się nie rusza. Wszystko widać, że jest bardzo, bardzo solidne. Następną rzeczą, o której już w sumie wspominałem, czyli jej funkcjonalność. U S B typu C, podświetlana dioda, podświetlany przycisk, e, klipsik. Dodatkowo jest też on ściągany, jeśli komuś nie pasuje, możemy go zrzucić. Jest tutaj wszystko, co powinno się znaleźć w takiej latarce. Myślę, że niczego tutaj nie brakuje. No może poza tym, że nie ma tutaj magnetycznej końcóweczki. Wtedy byśmy mogli ją sobie po prostu przyczepić do jakiegoś metalu. Ale jeśli bardzo będziemy chcieli, to taką końcówkę możemy sobie dokupić. Też nie jest chyba ona jakaś bardzo droga. Też jest dostępna na AliExpress. Także jeśli ktoś będzie chciał, no to też nie będzie z tym większego problemu. Także słowem podsumowania, jest to mała, funkcjonalna, bardzo dobrze świecąca, świetnie wykonana latarka, która myślę, że nie ma konkurencji w tej cenie, czyli do kwoty stu złotych. Da Wam na pewno bardzo wiele radości. Jest to też świetna rzecz na prezent. Myślę, że każdy z takiego czegoś by się ucieszył. Jest to po prostu urządzenie, o którym nie musimy stale myśleć, że ono jest, bo ono jest tak małe i tak niezauważalne, że po prostu nie odczujemy tego. To jest po prostu latarka, którą praktycznie zawsze możemy mieć przy sobie i gdy będzie to potrzebne, to da nam światło. Czyli to, do czego została stworzona. Ta latarka naprawdę nie ma żadnych kompleksów w stosunku do latarek droższych. Tak jak mówiłem, to, że jest na przykład firma Olight, która jest droższa, nie oznacza to, że ona będzie lepsza. Latarki będą na bardzo podobnym poziomie, a zapłacimy dużo, dużo mniej. A użytkując duże i bardzo ciężkie latarki, możemy po prostu stracić fan z całej tej przygody z takimi latarkami, bo po prostu będą one dosyć męczące, czego nie można powiedzieć o takich kompaktowych latarkach i tak naprawdę to one się najlepiej sprawdzają i najczęściej po prostu po nie się sięga. Więc jeśli macie kwotę około stu złotych i szukacie fajnej latarki, to myślę, że właśnie ją znaleźliście i na pewno nie będziecie zawiedzeni. Ta latarka z wami będzie przez wiele, wiele lat. Na pewno się z nią polubicie. To jest świetny towarzysz do codziennego użytku, do spacerów, na rower. Jest to po prostu bardzo uniwersalny sprzęt.
Teraz wypadałoby Wam pokazać, jak ta latarka świeci, nagrać po prostu test na zewnątrz, ale ja już to zrobiłem i po prostu na końcu podlinkuję Wam film, w którym testowałem różne latarki, w tym Sofirna S C trzydzieści jeden Pro, więc po prostu na koniec tego filmu kliknijcie w link i zostaniecie przekierowani do tamtego filmu. Ja Wam bardzo dziękuję za to, że obejrzeliście ten materiał. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, że latarka również Was zainteresuje. No i co? Widzimy się w następnych filmach. Jeśli możecie, zostawcie łapkę lub suba, jeśli Wam się oczywiście podobało. No i co? Do następnego. Hejka!